Mój brat Richard. Co dla mnie masz? Grupa ludzi kradnie wozy przy plaży. w warsztacie z ozdóbkami ktoś mógłby coś ten weekend znaleźć. Dwa Porsche Turbo i jeden 911. Pozbywasz się konkurencji? Jestem dobrym obywatelem, a ja Kaczorem, Donaldem. Powiesz mi coś, czy nie? Posłuchaj, bracie. Skąd wiem, że jeśli ci powiem to, co chcesz wiedzieć, zrobisz dla mnie to, na czym mi zależy. Richard Hanna jest porządku. Nie jestem twoim bratem, co wiesz, że to zrobi, ale o tym jak mi wszystko powiesz. Słuchaj, zakablowanie mogą mnie zabić. A za spacer z pieskiem też. Siedziałem z kolesiem w Folsom. Podsiadywał parę lat. Wyszedł, spotkałem go. I co? To akcji. Gdyby milczał, nic bym nie pomyślał. Ale wciąż mi się skarży, że nic nie robi, że nic się nie dzieje. I od razu mnie tknęło, że pewnie ma coś na granem. pięknie. Albert! Albert, co z tobą? Ściągasz mnie tu na próżno? Spotkałeś na ulicy byłego więźnia? Aż mnie kurwa z nóg powaliło. Chcesz za to medal? Słuchaj, zajrzysz do warsztatu. Żartujesz? Mówię ci, że z cwaniakiem nie ma żartu. To ostry gość. Co powiedziałeś? Powiedziałeś Cwaniak, co to znaczy? Tak mówi do ludzi Cwaniaku. Opowiedz mi o nim. Ma no, z metra osiemdziesiąt. Sznity z pierdla. Tutaj duży pach. Jak się nazywa? Czerito. Michael Cherito.